Jacek obudził się 5 po piątej. Były to lata 80. To też fryzurę miał on kosmiczną, wielką, kręconą i dynamiczną. Na jego ścianie wisiał Bon Jovi oraz mężczyźni równie szałowi, o których już nie będziemy wspominać, wszak jest zbyt wczesna na to godzina. Jacek przeczesał swe złote loki i do łazienki skierował kroki, gdzie się wyczyścił oraz ogolił, ładnie, dokładnie oraz powoli. Zasiadł następnie do płatków z mlekiem, gdyż Jacek nasz był prostym człowiekiem, który zazwyczaj na swe śniadania wybierał szybkie i łatwe dania. I właśnie przy tym miłym śniadaniu oddał się Jacek nasz podglądaniu swojej sąsiadki, pewnej Żakliny, bardzo dorodnej młodej dziewczyny, która się w domu swym przebierała i odsłaniała ciut swego ciała. Jacek nasz kochał się w niej jak szalony. Dokładnie takiej zapragnął żony, gdy mu się pierwszy raz objawiła. Taka przepiękna i taka miła. Lecz jak ją uwieść, rozmyśla Jacek. Chociaż mam urok i dobrą pracę, Żaklina wcale mnie nie dostrzega i jestem dla niej niczym kolega. Aż wreszcie chłopak od stołu wstaje. Na bok te skruchy, dawne zwyczaje, dziś cię uwiodę, zobaczysz sama, od dzisiaj będziesz Jackowa dama. I bierze Jacek i się ubiera, zdenerwowany niczym cholera. Ubiera buty i krawat stary, przeciwsłoneczne swe okulary i marynarki sztruksowej szuka i już po chwili do drzwi jej puka. Jacek już w głowie słowa układa, ona otwiera, on tak powiada. Słuchaj uważnie, moja Żaklino, powiedz, czy będziesz moją dziewczyną? A ona mu odpowiada śpiewnie. Być twą dziewczyną? Jacku, no pewnie! I piszczy, skacze rozpromieniona i się Jackowi rzuca w ramiona i stoi Jacek pełen radości, w uścisku prawie miażdżąc jej kości. Niesie Żaklinę do swojej fury. Gdzie chcesz, kochana? Nad morze, w góry? A ona mętnym wzrokiem nań patrzy. Nad morze? W góry? To mało znaczy, Jacku kochany, byle być z tobą, z twoją najmilszą w świecie osobą. Jacek Żaklinę w aucie posadził i krzyczy wesół, będę prowadził! A ona woła, kocham cię Jacek, jesteś mi słodszy niż każdy placek. I jadą, jadą przez dzikie lasy, w radiu co chwila wzmacniając basy. Jacek na drodze robi wariacje. To wymarzone Jacka wakacje. Ich gęste włosy wciąż wiatr rozwiewa, w radiu swe hity Bon Jovi śpiewa. Ale wesoło, ale radośnie, Żaklina śmieje się w świat donośnie.
Wreszcie nad morzem wyhamowali. Wiatr twarz owiewa, piach w stopy pali. I dzień spędzili bardzo wesoło. Jacek z Żakliną kręcił się w koło, pisał na piasku kocham cię mała, a ona zaś wtedy głośno wzdychała. Fufał w jej mokre od bryzy włosy i jedli śledzie i kabanosy i całowali się wciąż wilgotnie, 34 lub pięciokrotnie. I było ciepło niczym w Afryce i przyszła krowa w ich okolice i ją doili i mieli mleko, które płynęło z jej dojków rzeką. I nadszedł wieczór nieco chłodnawy, więc Jacek zrobił w ognisku kawy i tak ją pili w siebie wtuleni, już całkowicie zadowoleni. I krowa mówi: dajcie tej kawy, iluż to można żreć takiej trawy. I dali krowie kubek i piła, i się krasula bardzo cieszyła. Jacek swą kawą już pobudzony, mówi wzburzony do przyszłej żony. Popatrz, przepłynę dla ciebie mile. Przecie mam siłę i mięśni tyle. Żaklina prosi: oj przestań miły, wierzę bez tego w twe wielkie siły. Jacek nie słucha i idzie w wodę, zdejmując spodnie swe mimochodem i już jest w morskiej pianie po szyję i krzyczy: widzisz, Żaklina? Żyje! Żaklina wstaje i idzie za Jackiem. Ach, te zapędy jego pirackie! Nie widać Jacka pod żadnym kątem. Już chłopak zniknął za horyzontem i się Żaklina rozgląda wszędzie i woła: Jacek, co ze mną będzie? I nagle muczy znajoma krowa, bo się pojawia Jackowa głowa. Hurra, nasz Jacek uratowany! Wracaj natychmiast, chłopie kochany! Ale coś Jacka w pięty łaskocze, a woda wokół dziwnie bulgocze. To jakiś koszmar lub straszna zmora, z wody wyłazi wielka potwora. Cała włochata, jakoby dywan, Żaklina w strachu prawie nieżywa. Jacku, uciekaj, płyńże do brzegu, bo ci się stanie zaraz coś złego. I potwór łapie Jacka za uszy i bez problemu czaszkę mu kruszy. Za jednym razem chłopaka zjada. Żaklina w zgrozie cała jest blada. Ostatkiem sił do brzegu już płynie, ale ciam, ciam i już po Żaklinie. I krowa smutna muczy boleśnie, ale się żywot skończył im wcześnie. I morał z bajki prosty tu płynie. Weź nie popisuj się przy dziewczynie.